Witajcie, witajcie! Dzisiaj opowiem Wam trochę o niemieckich znaczkach reklamowych, czyli reklame-marken. Pokażę Wam również moją kolekcję tych walorów. Zaczynamy! Zapewne nie wszyscy z Was wiedzą, co to są znaczki reklamowe. Zatem zacznę od definicji. Znaczki reklamowe to znaczki graficzne z motywami reklamowymi. Naśladują one wyglądem znaczki pocztowe, ale często są od nich nieco większe. Zwykle są perforowane, czasem mają nadrukowany numer i często występują jako seria. Są podgumowane, ale są też okazy niepodgumowane. Szczyt kolekcjonowania znaczków reklamowych przypadł na czasy przed I wojną światową, czyli w latach 1910-1914. Zasadniczo znaczek reklamowy jest zawsze miniaturową wersją odpowiedniego plakatu reklamowego. Można się spotkać również z pojęciami Cinderella, czyli kopciuszek, które odnosi się do wszystkich znaczków, które wyglądają jak znaczek pocztowy, ale nimi nie są. Jednak ja w tym filmie skupię się tylko na niemieckich reklame-marken. Głównym przeznaczeniem tych znaczków była reklama produktów lub wydarzeń, promocja wydarzeń politycznych lub specjalnych warsztatów, tudzież promocja turystyki. Naklejano je na koperty i faktury. Były wręczane również jako dodatek do produktów. Największe firmy mogły wydawać własne albumy. Inni zatrudniali artystów i projektantów, aby tworzyli znaczki reklamowe właśnie dla nich. Mniejsze firmy mogły wybierać spośród tysięcy gotowych projektów i wystarczyło tylko wydrukować swoje logo. Ale znaczki reklamowe były również używane praktycznie, ponieważ możesz go użyć do zapieczętowania listu na przykład, a tym samym do poprawienia jego wyglądu. Znaczki reklamowe znalazły kolejne praktyczne zastosowanie w teatrach, operach i salach koncertowych. Tutaj książeczka programowa została zapieczętowana na wycięciu stemplem reklamowym. Najczęściej była to reklama wina musującego lub czekolady. W ten sposób kupujący miał pewność, że nie zapłacił za używany program. Były one drukowane w milionach egzemplarzy w Europie i w USA. Szacuje się, że do 1914 roku w samych Niemczech pojawiło się około 250 tysięcy różnych znaczków reklamowych. W 1913 roku w samych Niemczech wyprodukowano 50 tysięcy różnych znaczków reklamowych.
W latach 1918-1945 prawie nie prowadzono reklam produktów na takich znaczkach, jednak nadal pojawiały się one na pojedynczych wystawach i imprezach. Ostatnie znaczące wydania ukazały się w latach 60. XX wieku. W latach 1900-1915 kolekcjonerów znaczków reklamowych było znacznie więcej niż znaczków pocztowych. W Ameryce powstało ponad 1000 klubów zbierających znaczki reklamowe. Na znaczkach reklamowych umieszczano dużą ilość motywów. W przypadku egzemplarzy wydawanych bezpośrednio przez firmę, obok motywu graficznego często można znaleźć nazwę firmy lub nazwę produktu. Sam produkt rzadko jest drukowany, a jeśli tak, to często jest subtelnie spychany na drugi plan. Zwykle pojawiają się motywy, które mają niewiele wspólnego z produktem, na przykład herby miast, zwierzęta, pejzaże, ale także artystycznie zaprojektowane, małoformatowe plakaty. W okresie około 1913 roku często pojawiają się motywy militarne lub militarno-historyczne. Znaczki reklamowe były pomniejszoną wersją pełnowymiarowych plakatów reklamowych, dlatego można się również spotkać z nazwą znaczki plakatowe. Pod filmem umieszczę link do ciekawej strony na ten temat. Znaczki reklamowe były często projektowane przez największych i najbardziej znanych artystów swoich czasów, ze starannym uwzględnieniem ilustracji, typografii i koloru. Często nietypowe użycie koloru, karykatury, humoru lub elegancji, coś co sprawiało, że obraz zapadał w pamięć. Kolekcjonowanie tych znaczków uważane jest za poddziedzinę erinnofilii, czyli poboczną dziedzinę filatelistyki. Erinnofilia to kolekcjonowanie znaczków niepocztowych. W czasach rozkwitu znaczków reklamowych kolekcjonerzy posiadali albumy z pustymi kartkami, w które wklejano znaczki, tak zwany album znaczków reklamowych. I właśnie w tej chwili oglądacie taki album. Oznacza to, że albumy zawsze wyglądają inaczej, ponieważ kolekcjonerzy wklejali znaczki reklamowe według własnych kryteriów, zainteresowań i upodobań. Jeśli macie takie znaczki reklamowe, to możecie je również przechowywać w klaserach, jak znaczki pocztowe, nie trzeba ich wklejać. Większość znaczków reklamowych wydawana była w blokach po kilka znaczków, ale oznaczenia serii rzadko były drukowane na znaczkach, jak to często ma miejsce na przykład w przypadku kart kolekcjonerskich. Ok, mam nadzieję, że spodobał Wam się ten filmik. Oglądajcie dalej moją kolekcję. Napiszcie proszę w komentarzu, czy macie takie znaczki reklamowe. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kontynuowania oglądania filmiku.